Czy gram by cierpieć? Gram by nie było komuś przykro. Tak. Gram by jestem głupi, tak? To nie jest ten. Gdybym mógł tę grę sobie spokojnie w Star Citizena, tak? Ale łudzę się, że kogoś to zainteresuje i tyle, tak? Że realizujemy jakiś plan. <laughs> Okej, co to kurwa jest znowu? Tak, nie serio, chcę, chcę być uczciwy do tej gry, tak? Ale to jest jakieś, to jest jakieś spierdolenie. W sensie to nie ma sensu, tak? To nie jest ani trochę fajne. Na stole wszyscy w to grają swoje pieniądze, jestem tego pewien. To jest najlepszy temat, tak? Bo to nigdy tego nie traktowałem w ten sposób. Miałem jakieś takie naleciałości, uczciwość, honor, harcerstwo. Natomiast, kurde, potem się dowiaduję, że wszystkie Roki i Roja, tak? Pierdolący głupoty, że to z pasji, jakieś takie durnoty, tak? To miał jakieś tłuste deale zagranie w jakieś gówna. To jest dokładnie ten sam kasus tu widzę. Ej, czy jest to spierdolone, czy nie? No nie, nie chwyciło ten atak, Boże, mieliśmy tą magiczną chwilę, kiedy dostawał jakiś D P S-owy ten. Jezu, oni się tu spawnują? Nie, to jest coraz gorsze. Nie rozumiem, to, to są te kuleczki, tak, wkurwiające. Nie, to jest dokładnie ten sam atak, który mnie zawsze zawija. Mówię, jak ktoś jest, kto ogarnia tę grę, przeszedł ją, tak? Co to jest? To jest jakieś zdupcone fala ten. To jest sam na sam z bossem. To jest ten pierwszy, myślę, że to jest ten pierwszy atak, tylko jakiejś wierszy, w wersji spierdolonej, e, która za bardzo siada i tyle, tak? A, nudziarstwo potworne, tak? Ani to nie jest jakaś ciekawa walka, ani to jakoś nie ten trzeci raz, dokładnie ten sam ludzik, który jest tylko zapchaj dziurą. To jest, to jest ocena w dół o wiele oczek, bo to jest bez sensu, tak? Po chuj on jest, on jest tylko po to, żeby tak gra nam wyszła w statystykach zbyt wolna. Panie, nie będziemy ten, ta... <laughs> Jest pół unik, dobra, czemu to trafiło? Widzieliście ten atak? Ten, ten atak zawija, ale mi się wydaje, że jest spierdolony. Że trafia, kiedy nie powinien trafić. Boże, kurwa, okej, jak miałem to uniknąć? Byłem w trakcie uniku i któryś raz ten cios wchodzi śledzący. Ej, dobra, to jest spierdolone. Widzicie to, tak? Jest ten taki cios, który leci prosto. Prosto jak gówno. I on skręca i mnie napierdala po uniku. Dobra, nie czaję tego. I on sobie tam do mnie dolatuje. Dolatuje, zakręca i mi przypierdala. Moim zdaniem to jest totalnie spierdolone. <laughs> Miałem gdzie uciec. Eee. Czy długo męczy? Dobre pytanie, już mówię. Godzinę. Plus ostatnio było podobnie. Nie wiem, czy to kurde... Eee. Pękła godzina. No, odpuścimy, bo to kurde, tylko znudziarstwo niestety. Zakładam, że to się da przejść, ale... Tak, przechodzę, byście wy nie musieli. Hmm, czyli mam teraz tak, walka z aniołkiem, który się odradza jego przydupasami i tak w kółko. On teraz odnawia zdrowie, nawet pomijając fakt, że on technicz... technicznie tego zdrowia nie stracił. Więc nie rozumiem, co ten gość robi, ten boss.
Nie, nie, to totalny dzień świstaka ta walka będzie. Nie wiem, co zrobić, szczerze mówiąc. Tak, nie wiem, czy będzie przywoływał tych swoich muminków. Teraz on się leczy w takim momencie, kiedy nie widzę, co on robi. No i się wyleczył całkowicie, bo co za bzdura. Co ja mam z tym zrobić, tak z ciekawości? Nie, dlatego lubiłem Twitcha i Francję, tam mogłem robić co chciałem, a hajs był po prostu za odsłony. To było genialne. Nie? Że kasy zagranie. Czasami, czekaj, kiedy, jak były te, co się nazywało? Eee, Boże, to co się... Takie karty jakieś, co wszyscy reklamowali, Shadow Legends, coś takiego. Wtedy mówiłem, że biorę, tak? Uznałem, że wskórny, znaczy zajebiście, po co sobie ten... W którym się robi... O Jezu! Szukałem guzika, w którym się robi, to są te wszystkie, wiem, to, to spada. Jezu, rozumiem to. To powinno być jeden, dwa, trzy, cztery te umiejętności, te po lewej. To jest ta szkoła, gram na padzie, więc nie interesuje mnie, że ty lubisz grać na jakimś innym kontrolerze. Pan na, pad najlepszy jest i basta. O Jezu, jaki to jest gówno. Na beczki, ale co to da? To zmarnowanie beczek. Ten gość się odnawia, tak? To jest problem z tym gościem, to jest najbardziej irytujący przeciwnik. To jest w ogóle tragedia, to jest, to jest tak zły game design. W sensie, ten jeden ludzik to jest więcej problemów niż był jakiś boss podziemny, jakiś ten, to pękało za pierwszym razem. Ale ten wkurwiający przeciwnik odradzający swoje zdrowie, zrobiony na nudzenie, to jest tragedia. O Boże, jaka bzdura. On robi taki dodge, że go często nie widać, bo walczy z tym, super. Każdy normalny robi jakąś sygnaturę, że teraz boss tu zaatakuje, ale tak się musisz domyślać. To nawet nie jest boss, to jest taka walka z totalnej dupy, tak? To jest tak chujowo zbudowany ten jakiś dramatyzm, tak? Bo to jest gość, którego dojechałeś, i on nagle wraca po raz pięćdziesiąty, bo, bo nie wiesz w sumie czemu, tak? On tu jest tak wrzucony, żeby cię wkurwić, nic więcej, tak? To jest w sensie, on tu sobie po prostu jest. Nie wiem, ktoś go dał, bo wychodziło, że tester przeszedł w dwie godziny, tak? Więc dajmy będzie dwa piętnaście, speedrunner jak robi dwa piętnaście, no to może ten... Tak, to jest totalnie trzeci raz ta sam, ten sam ludzik, tak? Zdecydowanie, patrz na mnie, teraz ja jestem mopkiem, tak? Jezu, czemu to siadło? Zrobiłem unik! Nie, tak, tak, nie rozumiem, myślałem, że gram normalnie. Widzicie to, on gość wylądował kilometr przede mną i zabija. Kurwa! Ah, później kilkunastu, a nie wątpię, że to będzie, spotykamy go tam pewnie jeden na dwunasty raz, tak? Nie mam tutaj absolutnie żadnych oczekiwań, kiedy widzę to gówno, że się pojawia już pięćdziesiąty. Ten. Czy ma znaczenie przy tym ataku, że trafię to w tym momencie? E, bo widzicie, tam jest ten taki mam... A zresztą tak nie chcę się tłumaczyć, bo ten system się nie istnieje, to sobie go... Są moje halucynacje z nie do tego. On ma jakieś tak dużo tego H P bez sensu. Ta. Widzę, ta walka ma jakiś rytm, tylko to jest taki rytm wkurwiający, to jest tak, on ma żyć, nie da się tego zrobić wcześniej, ani później. Żeby przeżyły te pozostałe fale tych retardów, które tutaj biegają. Będą to potem te bąbelkowce e, z dupy. Gdyby nie ten przeciwnik, to by się to przeszło, tak? Z góry. Natomiast dosłownie jeden wróg jest spierdolonie wkurzający. W sensie jest bez sensu, tak? Czy boss ma H P? To już nie jest boss, to jest, to jest mob o życiu bossa, to jest tak wnerwiający gówno. Więc po prostu on, on się on ma odnawialne zdrowie, to jest wilkołak trzy zero, tak? Eee, robić. Jak tak, jak nie będę go napierdalał, to tamci mnie za... to on mnie, to się odnowi od, od zera, tak? Zdrowie sobie wciśnie. Tak, ee, więc jak będę walczył z tamtymi.
Jest tak uciążliwy boss. Nie, nie wiem, kto pomyślał, że to będzie fajny. Po prostu kurwa, nie wiem. Tak mnie szczerze zastanawia. Oj, kuleczki wchodzą teraz. Jeszcze masz przeciwników ograniczających ci mobilność. Ci ludzie grali w gry, tak? Bossowie, którzy się odradzają, są najbardziej wnerwiającym gównem. I specjalnie go tego klonują. Aha, teraz widzę żółte, patrzcie. Żółta morda tutaj jest ta. Ta jest ewidentnie, to jest pomnik papieża tego, Pudziana. Jestem pewien, to jest ta sama gęba. Mówiłem, żeby w firmie, żeby ja mam w lodówce ketchup tej firmy, powiedzmy pudliczki, to jest mój. Kto zjadł w ogóle?